Siemaneczko, z tej strony Miki i dzisiaj gramy sobie znowu w C S A z Adasiem. Y, Tym razem gramy sobie na Akaczach, mapka AIM Map na A K.
Elo, elo.
Jest z nami Bolek.
Cześć, witajcie.
Jak widzicie, y, jest kamerka w trochę takim innym wydaniu, zobaczymy, jak to się wszystko się sprawdzi. Mam nadzieję, że taka forma wam się będzie podobać. Y, A teraz trochę skupmy się na grze. Y, Bardzo wam się te C S-y podobały ostatnio, bardzo mnie to cieszy, naprawdę. Yy, tylko że pisaliście, żebyśmy, żebyśmy nie grali na samych awkach, no to mówię, dobra Adam, bierzemy akacze, idziemy sobie na akaczach trochę pograć, tak patrzę się trochę tak, ale to nie przeszkadza.
Kurwa. Nie zostałem to.
Ogólnie muszę mieć niebieską bluzę, nie to, że jest mi zimno, tylko po prostu jak jest tło zielone, którego nie widzicie wy, ale ja widzę, to jak miałem koszulkę trochę zieloną, to się zlewało i to było nieładnie. E, dokładnie.
Urwało mu pół głowy.
E, I co? Może trochę powiedzmy, Adam, jak, jak ci się gra akaczem, tak?
Jazda.
Bo tak trochę porozmawiajmy, żeby jakiś temat ciekawy też był, no bo nie mogę pozwolić mi się skupić na grze, żebyś mnie nie cisnął za bardzo, w końcu każdy wie, że Adam ode mnie jest lepszy i każdy wyzywa mnie od nobów, a Adama, że jest fajny.
Pewnie. Tak.
Yy.
<laughs> Wszystko jasne.
<laughs>
I możemy naprawdę zakończyć naszą retrospekcję.
Dokładnie.
Ale nie, co do akaczów, broń jest całkiem w pompkę, ale powiem ci, że
Retro kurwa co?
Retrospekcja.
trzeba, trzeba być przygotowanym naprawdę na grę, bo tutaj muszę się skupić. Uuu.
O właśnie. No, po, no Adam, mów, mów, mów dalej, bo się przestałeś mówić i zabiłeś mnie, tak?
Dałem.
Mów, mów.
Wiem, <laughs> o to właśnie chodzi. Akacz jest dla mnie dobry na dalekie odległości, bo te pesteczki nawet tak całkiem w pompkę lecą. I mam szansę wtedy zabić Mikiego, ale to jest naprawdę broń dla takich... O Jezus, człowiek...
Zawodowców.
Kurwy synów.
Człowieku, który...
Kurwa, kto do mnie dzwoni o tej godzinie?
Słuchaj, nie wiem, kto to...
Pozdrawiam kogoś, kto teraz do mnie dzwoni i przepraszam za te... za te utrudnienia. No i teraz będzie mnie nie słyszeć. Yes. Tak, my jakoś...
Ja!
<laughs> My jakoś nie gramy dobrze na Akacza, przynajmniej ja nie gram dobrze na Akaczu, nie przepadam na tą bronią, aczkolwiek no...
Nie przeskanował.
Czasem sobie lubię nią pograć, ale jakoś... Nie, nie przepadam, tak?
Do mnie też ktoś dzwoni, to pewnie Bronek.
Co?
To pewnie Bronek.
No Brączek miał być, przepraszam, po dwudziestej trzeciej, a nawet nie ma.
A może coś mu się, wiesz...
No chyba, że tak, no ale dobra.
Bo do mnie też zadzwonił, nie wiem, że kto.
Nieważne. Yy, I...
Mam...
Tylko nie dawaj go teraz.
Let's go. Wiem, wiem. No.
Wiem.
Yy, ale ogólnie broń jest... No trzeba by było dużo... Dużo ćwiczyć.
Bo... Chociaż zalety na pewno są takie, że jedna pestka w głowę i yy, po przeciwniku, tak? <laughs> Jak, jak widzicie, no to jest penetracja armora, to jest po prostu piękna, chociaż penetracja armora największą właśnie Adam, wiesz co ma?
Seria dwanaście tylko cię.
Podobno?
Hmm?
Yy, S G, te z lunetą, wiesz to. Nie to, nie autokampa, tylko to co ty lubisz grać czasem, tym wiesz. S G, no, to, po, yy, to podobno ma sto procent penetracji pancerza.
A, no, no tak, tak, tak. No, w tym starym.
E, bo ogólnie tutaj full auto z A... Ło! Full auto, żeby opanować z A K to trochę trzeba jednak poćwiczyć.
Taka tam pani.
No ja niestety nie ćwiczę.
Bo nie. Ja takie po dwa, dwie, trzy pestki maksimum daję, bo to, to dla mnie to już wtedy rozpier jest ostry.
Serie takie. Ale no... Tak, no rozrzut jest... Niestety, ale no to mówię, trzeba by było ćwiczyć. No ja jeszcze tak zapalonym graczem C S a nie jestem, żebym ćwiczył... Yy, żeby,
Czy ty, czy ty mnie widzisz, jaki ja mam ping?
żebym ćwiczył, yy, tak sobie ten, yy, no, normalny ping masz.
sto dwadzieścia. Po mnie. Jedno, jedno H P mi zostało.
Yy, przepraszam, tutaj małe było ten... Yy, no widzisz, Adam, jak się zjechałem?
Tak.
A jestem ciekawy z kaskaderem ogólnie, bo kaskader stwierdził, że go tak na awkach zjechałem. Ale chciał na akacze ze mną pójść. Ale to by niedługo właśnie będzie rewanż z kaskaderem. A niedługo będzie Bolek grał z kaskaderem. Nie, z Adamem, sorry, przepraszam, bo tam...
Bez kitu, to musi być.
<laughs>
Nie mam głowę.
Same wydzieranie.
Nie, nie gadaj, za pierwszym razem się nie strzeliłem.
Yy, nie chyba. A nie, nie, tylko zabrałeś mi trochę H P, ale nie wiem, czy za pierwszym, czy za drugim.
Ja w głowę celować, ale tak mi się na celowniku i ty mnie, co nie? Ale jednak...
<laughs> Znaczy ja się bardziej tak tu, tu celowałem pod żeberko. Nie, to są żebra?
A.
Nie wiem.
W żeberko mówisz. Dobrze, nie goląbkę.
Takie wiesz, w sosie własnym.
Nie zawsze tam.
Jadziem, jadziem, no. I właśnie taki C S będzie dosyć...
Często.
Jak nie pierdy.
Dosyć często na kanale jako taki... <gasps> Jako taki film dodatkowy. Yy, to znaczy, że na przykład...
Dla chętnych.
Awkę mi zwinął.
Ale to nie można zasejwować, wiesz? A K I tak masz potem. To będzie taki film jakby dopełniający, jak czasem wyjdzie F S, no to żeby coś jeszcze wyszło, jak na przykład rano wyjdzie F S, to żeby po południu coś jeszcze było ciekawego. To właśnie taki F S albo jakieś takie G T A. O, nie, nie, nie zapatrzyłem się w kamerkę i się nawet nie widziałem. Yy, albo właśnie G T A takie halloweenowe, Adversus albo coś w tym stylu. To się właśnie będzie pojawiać jako taki drugi materiał na kanale. Wiem, że lubicie, w miarę wam się to podoba. Aktywność też jest, co bardzo mnie cieszy, no bo wiadomo, yy, zawsze trochę tak jest fajniej.
Mhm.
Yy, Adam, chodź teraz na deagle trochę.
No z Digla się wcześniej pocisnął.
No chodź, chodź, tak nie wiem, z, z, dwie, trzy rundy, jak nam się będzie dobrze grało.
<laughs> Ten jeden strzał. A baba.
Dawaj.
Tak.
Deagle to jest tak samo, jedna pestka wystarczy, ale żeby tą pestkę trafić, to...
To już trzeba mieć, kurde.
To jest taka broń, że na pewno Adam w biegu nie strzelisz.
Oj tam, ale bronić się trzeba. I ja...
A! Siadło!
Udało się. Ale miałeś dwa trafienia we mnie, więc...
Tak siadło!
Ja tylko w ciebie jedno, więc puzdro.
Dobra.
Dobra, jeszcze kolejne.
To jeszcze jedno na Deagle'a, a potem na A K. No tak, tak, żeby ten, bo nie lubię Deaglem grać, ogólnie bardzo nie lubię tej broni, bo to jest tak zjadliwa broń, cholernie, że jej nie lubię, naprawdę.
Także. Ciężko, ciężko, bo raz możesz naprawdę trafić z taką naprawdę coś niczego, a później no ona cię bardzo...
A potem typa w plecy nie zabijesz. Adam. Jakieś widzicie małe przerwy tutaj musimy zastosować. Dobra, wracamy po małej przerwie. Yy, już jest wszystko dobrze, tylko małe problemy mam techniczne. Już wypadłem z rytmu, no.
Ta.
A jednak nie. Tak sobie tylko poprawim tutaj, o, po, pogłaskamy.
Ustawiłem się na celownię.
Wy nawet nie wiecie, co ja teraz robiłem, ale o, matko święta. Tu jeszcze potrzebne są małe poprawki, ale te poprawki zobaczycie, znaczy no i zobaczycie ich w sumie, może to pokażę kiedyś tak przelotem, ale to ja to muszę prowadzić, bo to matko bosko to żyje.
A to już na dniach. Nie mam pytań.
O, ale się dałeś w dupala!
Spodziewałem się z drugiej strony jeszcze na dobła.
Jestem ciekaw, jak mi z kaskiem pójdzie na tej mapie. Bo z kaskiem też będę grał właśnie na takich tych.
Mhm.
W sumie ciekawe, jak to będzie wyglądało.
W ogóle nie dokończyłem ten, ten, tamtego meczu oglądać.
Tak, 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 dokończ.
Eee, że tak się zapytam, kto wtedy wygrał, bo
Ja.
tak czułem. I jebał to pies.
No to właśnie to jest magia A K, nie?
No właśnie czaisz, no strzelam w ciebie dwa, dwie pestki i każda leci obok, co nie?
Właśnie to jest, to, to jest właśnie A K, tak? I to jest... To jest A K. Bardzo fajna broń, naprawdę. Polecam. Ło! Kurwa, nawet nie widziałem cię, no ja pierdzielę. To jest zmiana, ugrał do czterech, dobrze jest.
Uff, udało mi się ugrać. <laughs> Ugrał do czterech. Wariat. Uff.
A w ogóle oglądałeś mecz Lecha?
No, z Fiorentiną?
Ta.
No dwa zero dostali. Ale mecz dobrze grali, tylko no, no niestety.
Jo. No się słyszałem.
Przeciwnik wyszedł już na ten mecz takim porządnym składem i niestety no wyszło jak wyszło, ale nie jest źle.
Porządny. Porządnym to znaczy lepszym niż Bolka w Fifie?
Tak.
A, to starczy.
Oż ty kurwo.
A ty kurwa jedna ty.
Trafiłem cię, albo po tego łatwiej jest.
A ty frajerze pierdolony. <laughs> Ale tak ci widziałem, mówię, pierdziele stoję, nie ruszam się i tu, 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 tu.
A ja myślałem, że gdzieś pójdziesz sobie, nie?
<laughs> Nie. Bo ja zawsze tak, kurde. Jak cię zobaczę, to potem się przesuwam i ty wtedy masz lepszy cel, ale pierdy. Może Akasz mi pomoże jednak.
Ja pierdolę, dobra, zobaczymy. Jak chcesz tak grać, to będziemy tak grać.
Odpaliłem się.
Nie, bo to co, dobra, ty grasz jak ja. No to ja też tak będę grał.
Tak, ja właśnie gram jak ty. Ty, co jest?
Co?
Coś bił do mnie. Music Poland.
No nie mów sobie jaja. Weź tam wywal go. Jakiś kurwa pewnie widz albo coś, no ludzie, no proszę was.
Nie wiesz. Eee, głosowanie. Tak, głosowanie się powiada.
Dobra.
Napisał ktoś lol nie wierzę, to znaczy, że pewnie nas zna. Dobra, wszystko jasne, gramy dalej. Gramy?
No tak, no Adam, no. No ja pierdzielę, po tego było łatwiej, no. Adam, no trzeba cisnąć.
Jedna. jedenaście siedem, to jedenaście cztery było. Trzy rundy dla mnie.
Bo wypadłem z tego rytmu.
Może wiesz, inne ro... Bo ja już nie czuję rytmu.
Nie czuję rytmu. Jaki ping mam mały. A dlatego, że ja założyłem ten ten.
Ja, no.
No jak ty mnie widziałeś teraz, jak ja byłem cały zasłonięty? Teoretycznie chociaż. Kurwa, chciałem cię podbiec, no. Nie, no ja nie wierzę, teraz w ogóle nie mogę cię zabić.
Ja nie czuję. Jo, trochę dziwnie to wygląda, ale tak fajnie, tak kawałeczek tego łbeczka było tak widać centralnie i tak naciskałem w to miejsce, co nie?
Po, po tego stanowczo łatwiej. W sumie dziwne, bo ja nie widziałem, żebym wystawał. Chociaż może i to to C S jest.
Taki ten kawałeczek pancerzyka twego, hełma.
Tego nie ogarniesz.
No fajnie, jedenaście osiem, no grubo dość.
Ja, to gramy.
Nawet jak przegram, to przegram z dumą. A, podniosłem się na próżno chyba.
Ja. A?
Strzeliłeś tak.
Dostał baniacza.
No dobra, udało ci się.
Jakby tą awkę można było zasejwować, to było fajnie.
Odrobiłem.
A bym cię wtedy tak, a tak.
Ojeju, nie trzeba.
Tak bym strzelał.
Wtedy by było ruch.
Rym, cym, cym, cym.
Rym, cym, cym, chąpsia się.
Rym, cym, cym, cym. Dałbym ci, dałbym, cym. Cim.
Rym, cym, cym, hop, sasaki, ja jestem.
Ile masz H P?
Troszeczkę.
Nie no, powiedz.
trzydzieści cztery.
Dobra. Ja mam pięćdziesiąt osiem jak chcę. Jeżeli powiedziałeś mi prawdę.
Prawda. Chyba trochę mniej już, co nie?
Nie, wydaje ci się.
<laughs>
No ta!
Ja! Jedno H P.
Trafiłem! Nie wierzę, no ja pierdolę.
Jedno H P mi zostało, nie mam pytań. A nie, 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 Chiny. Jak zacząłem tą jedynkę, wiesz, stoję, bo i tak już mnie zabije, co nie?
Za trzydzieści trzy H P ci trafiłem, tak?
<laughs> No.
Kurwa.
No pompeczkę trochę, jestem z tego bardzo dumny, że mi się tak uda.
Nie, w ogóle tu po tej, po tej stronie jakoś inaczej jest.
Jo, jo, ciężej jest o wiele.
<laughs> Nie no, śmieję się, ale...
Nie, serio, no widać to, bo...
Ale w ogóle tu... Nie wiem, tu nie mogę się jakoś... Nie, nie, nie.
Nie, dla, dla mnie to samo, no bo tu ja cię przejrzyście tu widzę, tak? A z tamtej strony ciężko było, żebym ja tutaj cię zalutał.
Tu jest jakoś więcej przeszkód czy czegoś jest. Ja pierdolę.
No, powiem ci szczerze, że już wiem, że to mapa Terra.
Nie, tu jest dziwnie.
<laughs>
Jo, stanowczo mapa tego. I stanowczo chyba wolę awki jednak. No ale nie no, w sumie kałachy nawet są spoko, no. No a teraz nie wiem, no to nie, nic nie weszło w ciebie jeszcze?
O, no tak, no nic, ale co najlepsze, że <laughs> awkę zrzuciłeś po drodze, tak dla jaj.
Ja pierdolę. Nie, nie, ja nie wychodzę stąd, bo to, to, to jest, nie wiem, tu nic nie, nie, w ogóle nie jest inaczej.
<laughs> Puzdro, ugrałeś tylko jedną rundę.
No co zrobisz, jak nie mogę nic zrobić tu?
Serialnie, to no, no i widzisz, że ja ugrałem cztery, ty na razie jedną.
Jak to ja cię nie... Jak cię teraz nie zabiłem przez te dwa razy, to ja nie mam pytań. No.
O, pięćdziesiąt dziewięć, trochę mało.
W końcu. Na blisko mi się udało w końcu podejść i zaszlachtować się jak wieprzka.
Nie, nie. Jak dzika.
Nie, no ale Adam w sumie dobrze, no. Ja, ja tam nie mówię nic, przecież no kurde, no... No.
No, kurde, no.
Rozegrałeś się, albo...
Nie w tą stronę poszedłeś, szkoda.
Ja pierdzielę. Co teraz się stało, jak przeleciały pestki obok ciebie?
siedem sekund.
To ja nie mam pytań. Tak pestka jedna pod tobą i jedna nad tobą przeleciała, rozumiesz to?
Nie ma? Counter Striker to jest. Nie.
Ty, ja to w ogóle nawet nie wiedziałem, że ty mnie widzisz, wiesz? Tak to jest... Nie, nie, ta mapa jest jednak...
Jest terro, full terro.
Wśród...
Tak cię widzę przejrzyście, każdy twój ruch widzę. Widzę, gdzie stoisz, gdzie się kryjesz. No, w każdy twój garstka pancerza wystaje, ale teraz miałem laga. Brzydkiego.
<laughs>
<laughs> Bekę się ciśnie. A, ty wariat. Teraz ci się udało.
Jak to było bekowe, ty.
Teraz dla beki ci się udało. Naprawdę fajnie ci to. Te podskoczki wyskoczyły, ale drugi raz się już na to nie dam nabrać.
Pojadam.
Mówię, o nie. To A W P byłoby fajnie, bo mógłbym sobie postrzelać do ruchomego celu.
<laughs> A w byś mnie zdjął.
Nie, jakby mi się udało, jakby mi się udało na jeszcze te dwie rundy dobić, to bym był bardzo happy. O, ale mnie teraz cisnął.
Jest, shot head!
Tak mi walło normalnie. Mm. Szkoda. A i tak ładnie ugrałem. Naprawdę jestem z siebie dumny, że z tych czterech udało mi się na dwanaście. osiem rund po prostu pięknie. Ugrałem tyle samo, co ty w Terro. Cześć? Nie, ty więcej chyba. Nie, ty jedenaście ugrałeś, ja gadam. No proszę.
A takim klimatem oto pięknym w końcu. <laughs>
Ale mnie teraz zaskoczyłeś, ja w ogóle cię nie widziałem.
A widzisz, ja cię tak w ostatniej chwili zobaczyłem, mówię, kurde, zabiję cię, nie? No, więc w sumie...
Futro.
E, chodź jeszcze tak tylko na chwilę, pożegnamy się ładnie.
Jo.
E, halo?
No ja jestem.
E, ja też, ale coś mi się zacięło, to ekran.
Aha, dobra, to pożegnajmy się już takim, żeby nas nic nie...
E, więc dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli chcecie właśnie ze mną pograć albo coś, to może zrobię jakąś taką właśnie grę z widzami na takich mapach. Ale to w przyszłości. Póki co dziękuję Adasiowi, że ze mną zagrał. E, serdecznie do niego zapraszam, a wy subujcie, komentujcie, piszcie co dalej, z kim mam grać i dziękuję, na razie, cześć.
Będzie beka, na razie, cześć.